Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym filmiku. Filmiku, gdzie chowamy świąteczne rzeczy i trochę czyścimy dół. Um, chciałam z Wami po prostu to zrobić, pokazać Wam, e, jak ja organizuję i sprzątam e, po świętach i chowam wszystkie świąteczne dekoracje. E, no i też e, myślę, że to są takie fajne filmiki, jeśli chodzi o motywację do sprzątania, do ogarniania i tak dalej. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od ściągnięciem bombek, tutaj, które mieliśmy powieszone nad stołem i schowaniem je bardzo delikatnie, bo są zrobione z papieru, a muszę Wam powiedzieć, że to daje taki fajny look, że uwielbiam. W tamtym roku te bombki kupiłam w Ikei, a i teraz po prostu jestem bardzo ostrożna z nimi. Też ściągam wszystkie wieńce, które miałam i w przedpokoju, a i plan jest taki, żeby wszystko wyłożyć na stół i potem dopiero spakować to w kartony. Potem jest czas wszystkie poduszki wymienić um, na te poduszki, które stoją w sumie cały rok, oprócz właśnie takich specjalnych okazji. No i też wyprałam wszystkie poszewki, takie te stare, ale zobaczycie pod końcu filmiku. No ja uwielbiam różne kolorowe poduszki. John się śmieje, że nasza kanapa ma więcej poduszek niż ludzi, ale ja osobiście uwielbiam i myślę, że to dodaje bardzo dużo takiego fajnego akcentu świątecznego, specjalnego w domu. No i czas ogarnąć choinkę. Chowam wszystkie szklane bombki do tego kartoniku, takiego pudełka, który trzymam wszystkie szklane bombki. I oczywiście nie mogło być bez wypadku. Puściłam jedną bombkę i jej będzie jedna mniej w następnym roku.
A i żeby nie było, John też pomaga ze sprzątaniem i z chowaniem świątecznych ozdób. A tylko ja jestem bardzo taka, y, bardzo lubię sama chować, żebym wiedziała w następnym roku, gdzie wszystko jest. A to tutaj on głównie się zajmował dziewczynkami, żebym ja miała ten przestrzeń, e, do sprzątania, ale też pomagał. Muszę Wam powiedzieć, że jedna z moich ulubionych rzeczy, y, do słuchania, jak sprzątam, to jest country music. Ja uwielbiam muzykę country, to jest po prostu moja ulubiona rzecz, a dlatego tutaj, e, Wam dodaję takie nutkowe, e, country rock, które ja też, e, słucham. E, dajcie znać, jaka jest Wasza ulubiona właśnie muzyka do słuchania, jak sprzątacie, czy, e, co lubicie właśnie, czy coś oglądać, czy coś mieć, e, w tle, jakieś podcasty. Koniecznie dajcie znać, e, bo jestem mega ciekawa.
Nie wiem jak wy, ale ja zawsze używam ten czas e, sprzątania, to po prostu sobie przypominania, jak święta minęły. E, Też robię sobie taki gratitude list w głowie, co mi się najbardziej podobało, za co jestem bardzo wdzięczna, te chwile, które bym chciała po prostu tym bardziej sobie e, utrzymać w główce. E, I po prostu jak sprzątam, to wspominam te wszystkie fajne chwile świąteczne. No i wszystko pochowane i będzie nas, na nas czekał na następny rok. No muszę Wam powiedzieć, że znalazłam bardzo fajne taki e, konto na Instagramie, Go Clean Army się nazywa, um, i to jest e, pani w Calgary, oni już mają ponad milion e, osób e, na tym Instagramie, ale ona czyści w większości rzeczy w domu water, bleach and Tide i po polsku jakby polski odpowiednik Tide to jest Vizir, woda i e, wybielacz, e, bleach. E, I po prostu stwierdziłam, że też bym chciała spróbować i ona to czyści kafelki, wszystko, ścianę, wszystko to używa. E, Podlinkuję jej Instagram poniżej, jak jesteście zainteresowani, bo ona ma takie bardzo fajne, śmieszne, kanadyjskie poczucie humoru. Takie pierwsze impressions, pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o używanie ten Water Bleach and Tide, to są bardzo pozytywne. Po pierwsze, bardzo fajny zapach i bardzo szybko wszystko się czyści. I też się zdziwiłam, że po prostu jak szybko to wszystko schodzi, szczególnie, że ja mam całą białą kuchnię um, i bałam się, że zostawi jakieś, e, nie wiem, residue na wszystko, ale naprawdę bardzo fajnie to zadziałało. A u nas się na początku sprawdziło.
No i już gąbki są zdezynfekowane, to czas tutaj ogarnąć naszą jadalnię. A stół szybko po prostu wytarłam. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jestem zachwycona tym stołem. A wiem, że jakby tylko z Ikei, ale ja ten stół uwielbiam. No i, i nam się bardzo sprawdza na razie. No i też dodatkowo tak dokładniej czyszczę krzesełko Emci w tym czasie, a i po prostu wszystkie krzesła też przecieram i dół stołu też przecieram, żeby wszystko było już tak fajnie i mega czysto. Przez to, że w-, przez okres świąteczny dużo paliliśmy w kominku, to stwierdziłam, że też ogarnę i wyczyszczę nasz kominek. I tutaj nawet widać, ten spray bardzo fajnie działał na tym szkle. W miarę to sprawnie schodzi. No i też nie spodziewałam się, że tyle będzie pracy przy tym kominku. Naprawdę fajny efekt, ale jednak jak to się patrzy na ilość pracy, to jest też trochę do ogarnięcia po paleniu w kominku. A tutaj widzicie, że używam drugi odkurzacz. My mamy dwa, w sumie trzy odkurzacze w domu. Jeden taki ręczny, który używamy, jak szybciutko musimy troszeczkę posprzątać, ale tak raz w tygodniu też wyciągamy ten odkurzacz, bo jest taki, nie wiem, czy bym powiedziała porządniejszy, czy to po prostu e, łatwiej się z nim wszędzie odkurza, a ten ręczny to bateria ma, wystarcza tak z pół godziny, to tutaj tym dużym odkurzaczem właśnie cały dół odkurzam i potem biorę się za łazienkę.
I w każdym pomieszczeniu po prostu zmieniam wodę. Zawsze mnie to dziwi, nie wiem jak u was, zawsze mnie to dziwi, skąd tyle brudu w tym domu, bo ta woda zawsze wychodzi jakaś szara, bura, ciemna. W następnym razem wam pokażę, bo tutaj zapomniałam tego nagrać, bo jestem zawsze tak trochę sfascynowa-, sfascynowana nawet, e, dlaczego ta woda taka brudna, szczególnie, że z Emcią to częściej myjemy tą podłogę, a może nie codziennie, ale co drugi, trzeci dzień. No ale dobra, tutaj wszystko porządnie wymyłam i tak skończyłam nasz dół w sumie, jeśli chodzi o sprzątanie. Tylko jeszcze wyprane poduszki, poszewki musiałam wsadzić na, na poduszki na kanapie. No kochani, tak wyglądało właśnie nasze chowanie naszych świątecznych ozdób i e, sprzątanie naszego dołu. Ja teraz e, różne sposoby stosuję, jeśli chodzi o sprzątanie domu. Najpierw e, chcę po prostu wypróbować wszystko i potem e, z wami się podzielić, co u nas się akurat sprawdza. Jak ten filmik wam się podobał, taki sprzątający, jak was zmotywował, to dajcie koniecznie znać tutaj lub na Instagramie. Mój Instagram też podlinkuję poniżej. Um, jak ten filmik wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma, i John, i Emma, która jej właśnie tutaj sobie daje znać, <laughs> że jest. Życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!